Ja nie wiem jeszcze, co mnie tutaj czeka, bo nie wiem, jakie pytania tam padły, ale bardzo dziękuję tym, którym się chciało wymyślać te pytania, zgłaszać je na stronę na Facebooku, a teraz przede mną no, dosyć karkołomne zadanie, odpowiedź na te pytania. Ja podejrzewam, jaką fantazją mogą się wykazywać interneciarze, internetowcy, internauci, także już się boję. No ale podjąłem się tego, że odpowiem na te pytania, to bardzo proszę. Pierwsze pytanie. Kanapkę z pasztetem je pan z masłem czy bez masła? Najprostsza odpowiedź, jaka mi się nasuwa, to jest, że jem z masłem do dołu, ale <laughs> jem z masłem kanapkę z pasztetem. Ja wiem, że to już może być nadmiar rozpusty, no ale tak się jakoś przyzwyczaiłem. I zazwyczaj lubię jeszcze, jak jest coś na tym pasztecie. Na przykład szynka. A na szynce jeszcze kawałek salcesonu na przykład, jak jest. I tam jeszcze jest masło pomiędzy salcesonem a szynką. Troszkę się rozgalopowałem, ale tak samo jak niezbyt poważne to było pytanie, tak samo ja się staram odpowiedzieć. Następne. Gdyby był pan sprzętem gospodarstwa domowego, to jakim? Pytanie z rozmów rekrutacyjnych. To naprawdę takie pytania zadają na rozmowach rekrutacyjnych? No to gdybym ja miał być sprzętem, ja bym chciał być ekspresem do kawy. I to takim z młynkiem jeszcze, bo przy takim ekspresie do kawy jest bardzo przyjemny zapach. I to podejrzewam, że zapach to jest jedyna radość, jaką może mieć w życiu sprzęt artykułów gospodarstwa domowego. Pralka już takich zapachów nie ma, zmywarka też niespecjalnie, prawda? Także gdybym miał wybrać, jakim być sprzętem AGD, to chciałbym być ekspresem do kawy. Z młynkiem koniecznie, tak. Czy nie mógłby pan tak dla młodzieży, myślę tutaj głównie o sobie, napisać i wykonać nową Bogurodzicę, bo tamta średniowieczna jakaś? Podejrzewam, że to jest jednak zbyt duży ciężar gatunkowy utworu, żebym ja się brał za coś takiego. No tamta rzeczywiście już ma parę lat, ale to i dobrze, że ma parę lat, że ja uważam, że pisanie nowych Bogurodzic to nie jest dobry pomysł na twórczość, zwłaszcza że teraz od razu mi wpada do głowy paru artystów, którzy już coś takiego napisali i uważają, że napisali nową Bogurodzicę, to chciałem im powiedzieć, że na pewno nie, że to nie jest nowa Bogurodzica.